Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad... Nie kontynuuję. Dzisiaj zamykam slice'a i rozpoczynam realizację nowego slice'a, więc święto! Ale najpierw oczywiście trzeba ustawić timer na 5 minut. Więc tak, pora zakończyć slice i rozpocząć realizację kolejnego. Mógłbym je robić niezależnie, ale ostatnio w sumie robię slice po slice'ie po kolei. Nie wiem czemu. Więc kończę slice'a. Oznaczam go. Nie potrzebuję Jiry. Wszystko jest tu widoczne. Jakbym pracował w zespole, to ktoś inny by zaznaczał swój sposób, na swój sposób slice'a. Ja to nie muszę oznaczać sobą, bo robię sam. Natomiast wszystko jest praktycznie rzecz biorąc dostępne od razu. Nie trzeba pamiętać dziwnych numerków i nazw. I teraz tak, którym slice'em mógłbym się zająć teraz? Tu jest jakieś dużo przypadków. Wydaje mi się, że to był ten przykład, gdzie ja miałem zliczanie ilości przerw krótkich. Work stopped with count, czyli ilość zatrzymanych prac, tylko troszkę inne podejście. Być może to wszystko jakoś inaczej się tutaj odbywa, więc wziąć ten slice czy inny slice? Zapomniałem sobie zamknąć okna i będzie mi hałasowało. Dobrze. Suggestion processor. Sugerowanie długiej przerwy. Mam wrażenie, że ja już coś takiego robiłem. Short breaks, short date, work time 5. Sugerowanie przerwy krótkiej. A być może to jest alternatywne podejście, bo ja sugerowałem krótką przerwę w momencie, kiedy nie występowało piąty raz. No dobrze, to może ten slice wezmę kolejny, czyli work stopped with count, liczba 4, czyli jak jest czwarty raz, to nie sugeruje krótkiej przerwy, tylko długą przerwę. I być może ten slice będzie też bardzo szybki.
Bo muszę rozwinąć ponownie sugestie. I co ja mogę tutaj sugerować? Tak, subscribe to work started, subscribe to short break stopped, short break stopped, work stopped. Co my tu mamy? Co ja mogę sugerować? Suggest work command, suggest short break command. I tu w zasadzie ciekawe, zapomniałem zakomitować, ale wygląda na to, że tutaj po prostu alternatywny scenariusz będzie właśnie sugerowanie długiej przerwy. Tak, zapomniałem. Czyli zakomituję. Co ja tutaj zrobiłem? Open, start, work, view, after suggest work. Jakoś tak to było. Czyli otwieranie okienka startowania pracy po sugerowaniu pracy. Więc tu będzie kolejny przypadek, czyli alternatywny scenariusz, jeżeli jest większy count niż 4, to znaczy, że należy się długa przerwa. W sumie zacząłem od logiki, ale nie jestem pewien, czy ja testów nie mam napisanych już. Suggest long break. I takiej komendy nie ma, to taką komendę dopiszę. Czyli suggest short long break. Tak. Czyli tu ponownie long. Long, stop time, break time. Nie wiem, czy tu coś będzie potrzebne więcej. Czas mi się kończy oczywiście. Coś tutaj nie gra. Dlaczego? Suggest long break command. Ok, break, break.
Powinno to być to samo. Suggest long break command. Jest. Czyli w przeciwnym przypadku sugeruję taką komendę. Czas mi się sugeruje takie zachowanie, czyli taką intencję. I trzeba po prostu zrobić command handlera nowego. Czas mi się skończył oczywiście. Jakby było inaczej. Ale jeszcze to sobie dobiję. Czyli de facto mógłbym tu wykorzystać tak samo, po prostu zamiast takiej komendy zrobić komendę, żeby sugerować przerwę. No ale po cóż tak robić? I tu long suggest long break command. Suggest, o, jeszcze tu. No i suggested short break, suggested long break. Teraz przegiąłem, już kończę. Wszystko ładnie. I jutro kontynuuję. Więc w sumie nieźle dzisiaj przegiąłem z ilością tego kodu nadmiarowego, no ale zdarzyło się. Nie mogłem się powstrzymać. I w sumie troszkę weszło. Wszedł nowy handler, weszła nowa komenda i część logiki, bo wydawało mi się to bardzo prosto, żeby to dopisać. I jutro zobaczę, czy testy przypadkiem nie zostały napisane. Jak nie, to dopiszę kilka testów, bo to jest ten przypadek, w którym miałem bardzo dużo testów, bo testowałem różnego rodzaju przypadki, gdzie nie było sugerowania krótkiej przerwy. Musiałem zrobić to po prostu w taki sposób, że widok zlicza to wszystko. Więc załatwiłem sobie w tym momencie dużo pracy. Wykorzystuję ten sam widok. Wykorzystuję ten sam listener.
Tak mi się wydaje. Po pracy jest przerwa. Ale jaka? To zależy. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że było ciekawie i zapraszam oczywiście jutro do kolejnej części vloga Moje 5 minut, gdzie będę to kontynuował pracę nad w sumie nowym slice'em. Zapraszam na jutro.